Witam serdecznie na kanale Keto Travelers. Ja mam na imię Beata i witam Was w siódmym dniu mojego Carnivore dwa zero Challenge. Dzisiaj y, krótki odcinek, każdy z nich jest w zasadzie krótki, ale mam dla Was tylko y, informacje. Y, znowu udało mi się y, wypić tylko jedną małą kawkę. Y, trening oczywiście pomiędzy śniadaniem a obiadem. Na śniadanie zjadłam.
Mamy dzisiaj śledzika, odmiana od jajek. To jest śledź w oleju z papryką. Ja zjem w zasadzie samego śledzia tylko i tej papryki nie zjem, bo pewnie nie lubię. Może odrobinę cebuli z tego zjem. Zobaczę, jak to wygląda. I do tego wezmę sobie jeszcze sera brie. No i tak to wygląda. To będzie moje dzisiejsze śniadanie. Takie chyba trochę mniejsze, ale za to pizza będzie bardzo mocno syta na obiad, więc...
Co szef kuchni dzisiaj poleca na obiad?
Pizzę.
Robimy keto pizzę, tak? To znaczy ty robisz.
Tak.
Kinga nie jest dzisiaj zbyt e, rozmowna. Pizza będzie z pieczarkami, a resztę pokażę Wam za chwilę. Pizza z szynką, pieczarkami, pepperoni. Dzisiaj Kinga robiła pizzę. E, dłuższy przepis do tego myślę, że już był na kanale, więc jak znajdę ten film, to Wam podlinkuję na górze w zakładkach. A ja idę jeść.
Nie ukrywam, że obiad był ekstra, jakoś nie wiem, super. To nie był pierwszy raz, kiedy robiłyśmy ten przepis, ale jakoś wybitnie ta pizza nam smakowała. Nagrywam na dworze, bo korzystam z okazji, że jest piękny dzień. Mam nadzieję, że tak się utrzyma. Żegnam się z Wami w tym odcinku. To już wszystko i do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się, cześć!